Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Minęła godzina 9:15, jest środa, 23 dzień lutego, czas na temat dla reportera. Jarek Adamek w studiu. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry.
I czekamy już na wasze telefony. Dzwonicie pod numer 65 529 55 29. Linia wolna.
Czekamy z utęsknieniem na państwa telefony.
Tak, oczywiście.
Mam nadzieję, że trochę ich będzie i że sobie porozmawiamy i że co? I że może nawet będzie jakieś podziękowanie. Nie wiem.
Dajcie znać, co gdzie się zmieniło, być może już po interwencji, prawda?
Tak, właśnie sobie czytam, trwa konferencja premiera i ministra zdrowia. Rząd znosi niemal wszystkie, choć i tak już nieliczne obostrzenia covidowe. Utrzymany zostaje głównie obowiązek noszenia maseczek w miejscach zamkniętych. Czyli co znosi? Zaraz zobaczę, muszę dalej zobaczyć. Liczyliśmy na to, że nam maseczki zdejmą, ale nie. Mamy telefon. Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry. Ja tutaj dzwonię z zapytaniem o drogę w Kłodzie, w gminie Rydzyna.
Witamy.
No ta droga jest nieprzejezdna. Pisze, że jest ustawiony znak dla mieszkańców Kłody i dla Tarnowej Łąki. A czy pracownicy Agrorydzyna mogą normalnie dojechać tą drogą?
No ja myślę, że jeżeli jest... Znaczy, wiem, że tamten odcinek między torami a wiaduktem chyba jeszcze jest robiony.
Tak, tak.
Natomiast wiem, że pracownicy jakoś mogli się dostawać. Tak nam tłumaczono w Zarządzie Dróg Powiatowych.
Mm. No bo właśnie mówili, że niby pracownicy tutaj mają na Zapłociu gdzieś stawać autami.
Tak. Aha, że stawać autami, to nie wiem.
Tak, tak, że stawać autami, no ale to jest kilometr drogi iść do pracy.
A pani jest pracownikiem Agrorydzyna?
Tak, tak, tak.
A z szefostwem tam nie ustalaliście sobie tego? Nic wam...
Nie, nie, nic nie wiemy.
No dobrze, to zapytamy o pracowników Agrorydzyny. Natomiast rzeczywiście ostatnio, kiedy rozmawialiśmy z Zarządem Dróg Powiatowych, no to się dowiedzieliśmy, że ta droga będzie robiona na różnych odcinkach. W związku z tym faktycznie będzie nieprzejezdna na różnych odcinkach i że to Zapłocie jest tym alternatywnym dojazdem.
Mm.
Więc myślę, że chyba tym Zapłociem jakoś się tam możecie dostać.
No myślę, że też, bo no jechać przez...
Natomiast jak daleko ciągnie się Zapłocie, Czy aż do torów?
No to nie, Zapłocie jest tylko przed torami jeszcze ze pół kilometra.
To nie wiem. A, czyli potem trzeba iść już pieszo.
Tak, to jeszcze trzeba iść dalej pieszo.
O. No niełatwe to jest rzeczywiście.
No niełatwe, bo po pracy czy do pracy nawet i zostawić auto gdzieś na Zapłociach to też tak nie jest.
No to prawda. Znaczy ja mam nadzieję, że tamten odcinek za torami jakoś tam skończą w pierwszej kolejności, że będziecie mogli się jakoś przedostać do firmy. Natomiast no dobra, to będziemy spróbować się wywiedzieć, jak to wygląda w sytuacji Agrorydzyny.
Dobrze.
Jeżeli ktoś z Państwa wie, jak tam się dostać do tej firmy, no widzicie Państwo, no, ludzie chcą do pracy dojechać, a nie, że sobie odpuszczają pracę, bo jest remont. 65 529 5529, jeszcze z tematów wczorajszych w portalu elka.pl jest też tekst dotyczący tej nieszczęsnej paczki żywnościowej tam w Święciechowie. Wójt, którego zapytaliśmy, no, sprawdził nam to i tam wyjaśnienia są do przeczytania, że rzeczywiście no, ta paczka miała być odebrana w czwartek, została odebrana dopiero w poniedziałek i tam coś rzeczywiście mogło się przeterminować, no bo te produkty, one są z taką już graniczną datą ważności, dlatego też no, radzimy Państwu, jeżeli korzystacie z tej pomocy, to no jednak trzeba je odbierać na szybko. <clears throat> Mamy telefon. Witamy.
Dzień dobry, jesteśmy na antenie.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Jarku. Ja chciałam poruszyć sprawy naszego miasta Leszna w urzędach. Jak nas załatwiają. Wszystkie urzędy praktycznie są zamknięte. Ja miałam akurat no nieszczęście takie, że musiałam w zeszłym tygodniu na przykład być w urzędzie skarbowym, gdzie siedzi trzy panie i jeden pan i jakieś zapisy są.
Mhm.
Urząd skarbowy pusty. Nikt nie chce udzielić pomocy. Teraz mamy ten Polski Ład, wiadomo, że jest dużo załatwiania. Zapisy trzeba się umówić, to jest masakra. ZUS jeszcze względnie. Do gospodarki komunalnej się nie wejdzie, nic się nie załatwi, bo drzwi zamknięte, nikogo nie wpuszczają. Byłam wczoraj w opiece, bo akurat grupę niepełnosprawności załatwiałam. Żeby złożyć wniosek, to muszę wyjść na korytarz. Nie mogę u niego wypisać. Wyszłam na korytarz, wypisałam wniosek. Nie wiem, czy może coś ominęłam. Panie siedzą dwie na korytarzu, tam za takim pleksą i pytam się, czy, żeby mi sprawdziła ten wniosek, że coś nie ominęła, bo niepełnosprawny chyba tak daleko z końca miasta nie pójdzie jeszcze raz, bo coś ominęłam. Ona mi nie sprawdzi, bo ona nie jest od tego. Jest tam telefon, w razie czego będziemy wołać. Panie Jarku, masakra w naszym Lesznie. Nigdzie się nie wejdzie, nigdzie się nic nie załatwi. Nie wiem, a obostrzenia już niby coś tam nie luzują, nie? A nic nie załatwimy, nie wiem, gdzie tu się udać, żeby to po prostu, jakie to są Ci ludzie młodzi, no sama byłam na przykład wczoraj w tej opiece, młody chłopak, no niech pani wypisze ten wniosek, pyk, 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 wychodzę i do widzenia.
No,
Nie! Utrudnienia.
Mhm.
No masakra, masakra, tak samo Urząd Skarbowy, masakra, no wszystkie, gospodarka, gazownia, nie też się nie wejdzie, też nie dostawałam rachunków, ja nie dostawałam rachunków, nie wiem czemu nie przysyłają mi rachunków, nie wejdzie się do gazowni, bo drzwi zamknięte,
Mhm.
no i po prostu, no masakra.
No, mam nadzieję, że pocieszeniem będzie dla pani to, co właśnie w tym momencie komunikuje premier, że znoszone, znaczy przywracana jest normalna praca w urzędach, gdzie właśnie były te wszystkie ograniczenia i mam nadzieję, że
Mam nadzieję, panie Jarku, ja pana rozumiem, ale jak podchodzą młodzi ludzie i ci w urzędach, nie ma nas dużo, bo kiedyś jeszcze nas było dużo, nie ma nas dużo, żeby przyjęli, nie, nie.
jak najszybciej te urzędy wrócą. No nie, bo wszystkie miały te ograniczenia powprowadzane, no.
No ograniczenia bez przesady, jak jest jedna osoba, 5 minut, a nawet nie 3 minuty wniosek wypisze i po co to latanie? Nie muszę iść, jak coś tam ominęłam, to ja teraz muszę z końca miasta iść do opieki, bo coś tam może ominęłam, nie?
Mhm. Mhm.
Tak samo w urzędach, no wszędzie, po prostu wszędzie, nie? No masakra, nie?
No tak, dlatego no, liczę na to, że rzeczywiście większość restrykcji ma być zniesiona od 1 marca, czyli za tydzień, od wtorku.
No zobaczymy, czy wejdziemy gdzieś.
I to ma dotyczyć właśnie urzędów. Tak naprawdę z tego, co pozostaje, to noszenie maseczek w przestrzeniach zamkniętych.
Tak, no to rozumiem, ale jaka empatia, jak oni siedzą w tych biurach, nic nie robią, bałagan w papierach taki, że głowa boli i zadowoleni, nie? Bo <laughs> drzwi zamkną i kto tam ich widzi, nie? Co one tam robią.
Mhm.
A my, prosty człowiek, no to może się nie wiem, co zrobić, już nie będę się wyrażać na tej antenie, nie? Ale chyba mnie pan rozumie jako człowiek.
No. Mam nadzieję, że po 2 latach wreszcie wrócimy do normalności.
No. Może, nie wiem, to słyszą ludzie i w tych biurach i się jakoś ogarną.
Okej. Dziękuję pani bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Tak sobie właśnie czytam tutaj te na szybko, co się pojawia na Twitterze. No i właściwie pozostaje kwarantanna, izolacja, ale w skróconym czasie i noszenie maseczek. Pozostałe ograniczenia mają być znoszone, więc mam nadzieję, że już jesteśmy na końcu tych wszystkich szaleństw. 2 lata to trwało, przypominam, bo to w marcu 2 lata temu zaczęło obowiązywać. Mamy kolejny telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja też dzwonię w sprawie tej ulicy Zapłocie, tam ludzie wydzwaniają.
Mhm.
Tam na początku i na końcu ulicy tej Zapłocie jest postawiony zakaz ruchu.
Aha.
Nie dotyczy tylko mieszkańców Kłody i autobusu szkolnego.
Aha.
A ludzie i tak z tego agro jadą i blokują tą drogę, bo oni parkują na tej drodze. Nie?
Mhm.
A tam jest zaznaczony objazd, jak się wjeżdża do Kłody, jest objazd przez Kaczkowo-Czerninę do Agro.
I ludzie z tej firmy powinni tamtędy jeździć.
No, znaczy nie wiem, czy powinni, no ale w każdym razie jest postawiona tablica przed wjazdem z jednej i z drugiej strony, zakaz ruchu.
Aha, czyli nie, wyjątkiem są tylko mieszkańcy.
Tak, nie dotyczy mieszkańców Kłody, Tarnowej Łąki bodajże i autobusu szkolnego. Są tabliczki.
Okej. Znaczy, dziękuję panu za tę informację. A więc, no jeszcze tylko sobie potwierdzimy, że jeżeli idzie o firmę, powinni korzystać z tego objazdu przez Kaczkowo. I to jest dużo dalej, rzeczywiście. Natomiast, no, może szefostwo firmy powinno taką informację swoim pracownikom też udzielić, żeby oni na przykład się nie spóźniali, bo muszą jechać objazdem. No bo faktycznie teraz to jest podobno, znaczy nie byłem nigdy, ale duża firma, jedna z największych w naszym regionie, no w związku z tym pewnie sporo ludzi tam do pracy także jeździ. Jak będą jeździć tym Zapłociem, urocza nazwa,
Bardzo mi się podoba, tak wczoraj usłyszałem.
to się stan tej nawierzchni też nie będzie poprawiał, bo to chyba jest gruntowa droga. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
W ostatnim czasie nie miałem okazji posłuchać waszej audycji. Mam pytanie, czy ktoś w sprawie ulicy 17 stycznia i tam przeprowadzonego remontu dzwonił?
Nie.
Nie. Proszę pana, na wysokości Parku Tysiąclecia jest przerabiane przejście dla pieszych. Najprawdopodobniej będzie tam zrobione podwyższenie. Nie wiem, tak to przynajmniej wygląda.
Mhm.
W XXI wieku, żeby firmy nie było stać i nie miała sygnalizacji świetnej, przenośnej, przecież tam to, co się dzieje z przejazdem od strony galerii, to jest tragedia. Stoi się jeszcze, jeszcze za rondem.
Czy przewężenie jest, tak? I wahadło.
Przewężenie jest. No właśnie, jest wahadło, ale niestety jakiejś sygnalizacji świetnej, przenośnej nie ma. Jeżeli ktoś się nie zlituje, jadąc z miasta i nie przepuści paru samochodów, to przejechanie tam w godzinach szczytu graniczy z cudem.
O.
A z tego, co widać, to ten remont jeszcze potrwa, bo na razie są na połowie ulicy, więc trwa to już tydzień i chyba potrwa jeszcze trochę czasu.
Znaczy nie jechałem chyba, bo nie zauważyłem.
Może by się ktoś zainteresował. No, polecam w godzinach szczytu
Nie, jak pan mówi, to ja bym powiedział, że nie polecam raczej kierowcom tutaj, uczulamy kierowców, żeby jednak, zwłaszcza w tych godzinach szczytu, omijać to, jeździć przez Aleję Konstytucji, jeździć przez Okrężną i nie pchać się na wysokości Parku Tysiąclecia.
próbować ominąć. Tak jest. Ale mało, no jak ktoś raz drugi wjechał na ten korek, to już wie, ale przejezdni na pewno nie będą wiedzieli, że tam kawałek dalej jest taki myk.
To prawda.
No dobrze, zapytamy Zarząd Dróg Miejskich, chociaż mówię, pewnie już przetarg jest, że tak powiem, rozstrzygnięty, sprawy zlecone.
Miłego dnia życzę.
Jeżeli nie było w specyfikacji przetargu takiego wymogu, żeby tam sygnalizację postawić, to nie wiem, czy to tak można wprowadzić.
No tak, ale można by tak po ludzku podejść do tematu i spróbować to jakoś załatwić. Miłego dnia życzę.
Miejmy nadzieję, że po ludzku ktoś podejście. Dziękujemy bardzo. Pozdrawiamy serdecznie. 65 529 5529.
Mamy już kolejne połączenie.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Sprawy do reportera.
Tak.
Dzień dobry, dzień dobry. Na temat poprzedniej wypowiedzi odnośnie wjazdu na podporządkowanych dróg w Lesznie gdziekolwiek. No to nie tylko w Lesznie. Żeby wyjechać z podporządkowanej na główną w całym mieście. Powiem szczerze, jeżdżę dużo po mieście, poza miastem i tylu mamy chrześcijanów ponoć w Polsce, ale nie myśl, że ktoś cię wpuści z drogi podporządkowanej na główną.
Ale buddysta też by mógł wpuścić, szczerze mówiąc, a nie wiem, czy wpuszczają tam w takiej Tajlandii ci buddyści.
Nie wiem, ale to co obserwuję u nas, no jeżdżę głównie w mieście, w Lesznie i w koło Komina.
Nie byłem.
To jest taka zasada, nieraz, jak za przeproszeniem, na chama się nie wciśniesz, to nie ma szans, żeby ktoś cię wpuścił.
Tak.
Możesz czekać, za przeproszeniem, jest takie powiedzenie brzydkie, <laughs> na antenie się go nie cytuję, ale naprawdę, już nie, tak ten pan wspomniał, nie mówiąc o godzinach szczytu, nie ma, ci, co są na głównej, nie widzą, mają klapy na oczach, jadą prosto i koniec. Ci z boku mogą naprawdę spać, stać i czekać na zmiłuj się Panie. Także tyle miałem do powiedzenia i rzeczywiście na drodze życzę życzliwości i trochę wyrozumiałości, nie?
Okej.
Bo 3 minuty do domu po pracy, jak ktoś później dojedzie, to nikomu się nic nie stanie.
Tak, jeszcze jak sobie pomachają, uśmiechną się, to może zrobić dzień.
Jasne, jasne, no.
Ale, aczkolwiek, cytując pewnego lokalnego polityka, czasem obowiązuje ta zasada cwaniaka nie wpuszczę.
No to chyba tutaj w Wielkopolsce jest, nie wiem jak w Warszawie, bo nie jeżdżę po Warszawie, nie mam zazwyczaju czy te okoliczności, ale w tej okolicy to naprawdę, to wystarczy, że zwykła życzliwość. To jest to samo jak przy wjeździe na Zygzak, nie?
O właśnie.
Tak samo i powiem szczerze, ruch byłby płynny i każdy by po prostu tam w jakimś czasie wjechał, a naprawdę są godziny, że ciężko wjechać, nie?
O właśnie.
Także tutaj polecam się, a mówię, tylu ponoć mamy chrześcijanów w Polsce, nie?
Okej.
Ale to jest tylko chyba w niedzielę na mszy, bo w życiu codziennym to tego
Powiem panu, że w niedzielę na mszy wcale ich tak wielu nie ma.
nie <laughs> wiem, rzadko bywam, ale jak coś się dzieje, to odniesienie do Boga jest bardzo częste, nie?
Pustawo, pustawo w kościołach.
Także tych ludzi wierzących chyba raczej jeszcze trochę mamy, nie?
Tak, czasem to jest...
Także gorąco pozdrawiam i życzę uprzejmości z każdej strony.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Czasami to jest takie odniesienie, że na litość boską jedź już na tym zielonym, bardziej zielone nie będzie. To tak już zwracając uwagę. Tak, no o życzliwość oczywiście apelujemy.
I możecie po prostu komuś zrobić taki mały, dobry uczynek.
Tak po prostu.
A karma wraca, to już odniesienie do innej religii. Odbierzmy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Radio Elka.
Tak?
Dodzwoniłem się do pana Jarka.
No po prostu trzeci raz tak. I słucham pana.
Proszę pana, mam takie pytanie. Co się dzieje w gminie Gostyń, wioska Sikorzyn? Nic nie jest zrobione, ani dziury nie są łatane, ani kanalizacja, ani chodniki.
Kurczę, to kompleksowo tu pan podchodzi do sprawy.
Tak, bo to już zapomnieli chyba całkowicie o wiosce Sikorzyn.
Dobrze, to panu burmistrzowi Gostynia w tym momencie ukłony niskie wysyłamy od mieszkańców Sikorzyna, tak?
Dokładnie tak.
Okej, i szanownym radnym gostyńskim także pozdrawiają was mieszkańcy Sikorzyna i to pytanie przerzucamy w waszą stronę. Co się dzieje, że w Sikorzynie nic się nie dzieje? Nie wiem, dawno nie byłem w Sikorzynie. A to tam biskupizna już pomału, ale to taka właśnie już ta nie kropska, tylko gostyńska.
I jeszcze jeden telefon, tak.
I ostatni telefon przed przerwą na szybko, odbierzmy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Ja w sprawie drogi, to będzie droga powiatowa z Borszyna Wielkiego do góry. Wie pan co, po prostu tragedia. Po obydwu stronach są takie wyboje, że to mało powiedziane. Nie może się, dwa samochody się swobodnie nie mogą minąć, no bo muszą wjechać w te dziury. No niestety. Ja dojeżdżam akurat do pracy z Giżyna, no u nas to akurat jest fajnie, ale jak się zaczyna od Borszyna do góry, to po prostu naprawdę zobaczcie, bo to jest tragedia.
Borszyn Wielki, Góra, droga.
Tak? Borszyn Wielki Góra.
Dobrze, nasz kolega Filip Wybieralski, jak będzie w starostwie, to zapyta, czy są jakieś plany tam na remont, chociaż z tego co wiem, akurat samorząd powiatu górowskiego nie opływa w monety, tak delikatnie mówiąc.
Dzięki. No tak, no ale po prostu i chyba ze wszystkim, bo u nas i rowy, i w ogóle i droga to jest w porządku, ale tam jest tragedia.
Dobra, dziękuję.
Bardzo bym była wdzięczna.
Miłego dnia, pozdrawiamy przepiękną ziemię górowską i teraz krótka przerwa.
Dziękuję, dziękuję, pozdrawiam.
I druga część tematu dla reportera przed nami. Mamy już pierwsze połączenie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, ja dzwonię z Łoniewa. Ja mam taką serdeczną prośbę do pana Adamka, bo można tylko na panu po prostu, bo pan po prostu zawsze potrafi tu ruszyć. Wie pan, jest sprawa tego typu. <clears throat> W Łoniewie są zarywane po prostu przejścia wodne, które od deszczówki i woda przy dużej ilości opadów, ludzie w Łoniewie się topią w piwnicach, bo woda nie ma odejścia. I to już było zgłaszane tak samo do rejonu druga, bo to jest droga powiatowa.
To przyjechali i coś tam popatrzyli i oni po prostu wiedzą mniej więcej, gdzie są zerwane przez drogę te odpływy. No ale powiedzieli, że oni nic nie zrobią, bo dopiero droga będzie za 2 lata robiona i coś tam może zrobią.
Nie, nie za 2 lata. No, robiliśmy ostatnio artykuł, że dostali pieniądze z Funduszu Dróg Rządowego i chyba będą robić. Jeszcze się upewnię, czy przyjęli, bo tam jest taka kwestia, że oni tam szacowali tą inwestycję na 5 milionów, a oferta w przetargu jest na 8.
Aha.
W związku z tym no, zastanawiali się, czy wchodzić, czy nie wchodzić. Więc jeszcze tylko sprawdzę, czy jest potwierdzona decyzja, że przyjmują ofertę. No jak przyjmują ofertę, to jeszcze w tym roku zaczną to robić. Znaczy w tym roku, no na wiosnę podejrzewam.
A ten pan po prostu z tego rejonu, z powiatówki drogi to powiedział, że droga będzie robiona dopiero za 2 lata, także muszę te 2 lata wytrzymać. No ludzie się topią.
Znaczy, wie pan co, tam no oczywiście były te pytania, czy dostaną dofinansowanie rządowe, no ale dostali.
Aha, no rozumiem.
Co prawda, mówię, 2 chyba i pół miliona, bo wniosek był na 5, a połowę się dostaje. Natomiast dobrze, ja sprawdzę, czy jest decyzja pozytywna, jeżeli idzie o przyjęcie tej oferty przetargowej i czy będą rzeczywiście robić, bo jak przyjmą, no to już na wiosnę prace ruszą. Ja przypominam, że chodzi o odcinek od Osiecznej do Kąkolewa, przez Łoniewo i przez to skrzyżowanie na Grodzisko, które ma być przerabiane na rondo.
Na Grodzisku, no rozumiem.
Także no, odwodnienie oczywiście będzie robione podczas tych prac i mam nadzieję, że już nie będziecie musieli podwijać nogawek, jak pójdziecie po weki.
To jest, wie pan co, to jest makabra, jak Boga kocha.
No wyobrażam sobie. Także dobrze, ja się upewnię i może mi się już uda jutro odpowiedzieć na to pytanie, czy
Dobra. Dobrze, to ja po prostu pozwolę zadzwonić po niedzieli, bo to już mamy tego, także w niedzielę sobie zadzwonię i się zorientuję. Dobrze, tak.
poniedzieli, albo mówię, albo już jutro. Jeżeli będzie pozytywna decyzja, to oczywiście o tym poinformujemy. Dobrze?
Dobrze, dziękuję ślicznie, miłego dnia życzę, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Łoniewo, do widzenia. 65 529 5529.
Czekamy na telefon, linia jest wolna, jeszcze kilka chwil tematu dla reportera. Mamy już połączenie kolejne, zatem nie czekajmy i dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie Jarku. Zjeżdżałem teraz ulicą z wiaduktu Grota Roweckiego i kolejny raz powtarza się sekundnikowy problem. Dochodzi sekundnik do 5, 4, no i czerwone światło pozostaje, także gratuluję zarządowi dróg miejskich za wydane pieniądze. To jest jeden temat, a drugi temat, proponuję się przejechać ulicą Dąbrowskiego, gdzie powstaje teraz nowa galeria. Czy z naszych pieniędzy ma być ulica zamiatana? No przecież to jest obraz nędzy i rozpaczy w tej chwili, co te ciągniki wyprawiają na ulicy Dąbrowskiego.
Znaczy błoto wywożą, tak?
No przecież oczywiście, no przecież wszędzie na szanujących budowach jest osoba odpowiedzialna za oczyszczanie wyjazdu z budowy.
Mhm.
Okej, to zapytamy zarządcę drogi, czyli Zarząd Dróg Miejskich o to, czy sobie uzgodnili z inwestorem kwestię sprzątania ulicy Dąbrowskiego, na którą ten ciężki sprzęt wyjeżdża. Dobra, dziękujemy bardzo. A sekundniki rzeczywiście, no coś tak nie może się ten system zgrać w kilku miejscach.
Dokładnie.
Może to są takie choroby wieku, jak to się mówi, dziecięcego, tak, niemowlęcego. I że zaczną wreszcie działać, bo to, że są potrzebne i się przydają, myślę, że wszyscy już są.
Ale warto zwracać uwagę naprawdę.
No tak, no nie jedźcie na zero, tylko jedźcie na zielone, nie?
Na czas to absolutnie.
Znaczy one tam do zera nie dochodzą, tylko do dwóch i się załącza to zielone. Ale na zielonym jedziemy, nie jak się sekundnik, że tak powiem, dojedzie do końca. 65 529 5529 i kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana. Mam taką jedną sprawę do załatwienia. Na ulicy Dębińskiego świeci połowę ulicy, a połowę nie. I kilka razy interweniowaliśmy, ale bez skutku. Jakby pan był tak miły z pana strony, bo pan wszystko załatwia.
No, to już nie, pan cię nie podlizuje, no czasem coś załatwię.
Także z góry dziękuję. No nie, broń Boże. <laughs>
Latarnie na Dębińskiego, to jest na Zatorzu.
Tak, połowa ulicy świeci, a połowa nie. Także wie pan, bardzo prosimy.
Dobra, zgłaszamy tą sprawę.
Miłego dnia, pa, pa.
Miłego dnia, pozdrawiamy serdecznie. A to tak już nauczyli się, nie? Pan to wszystko załatwi, tak? No to tak jest, pan z Łoniewa dzwoni, czy będzie odwodnienie? Będzie, proszę pana, odwodnienie. No.
Działamy w temacie.
Już wiadomo, że tutaj Adamek za chwilę, co wam załatwić?
Uwaga, załatwiamy kolejną sprawę.
Ja wam załatwię, za 20 minut będzie godzina 10. Zapewniam, że będzie ta 10 i odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Wczoraj odebrałem samochód od naprawy. Zapłaciłem 1500 zł, bo przez 4 lata jeżdżę do pracy z Gostkowa do Leszna i ze Sarbinowa do Karpca to dziura na dziurze, a z Dzięczyny do Ponieca to samo po jednej stronie.
Okej. No z Dzięczyny do Ponieca to tam jeżdżę, no to tam trochę słabo jest, ale żeby tam, on bardziej nierówności niż dziury.
No ale to o to chodzi, że no, samochód dostaje w dupę. No niestety.
No dostaje, no.
Raz mnie policja zatrzymała, bo jechałem środkiem. Ja mu mówię, że jadę środkiem, bo przecież zawieszenie dostaję tam.
Mhm.
Ja chyba temu burmistrzowi Ponieca muszę rachunek dać, te 1500 niech mi zapłaci.
To znaczy burmistrzowi to dać za gminną drogę z Sarbinowa, dokąd pan mówi?
Do Karca.
Do Karca. To jest gminna, natomiast Poniec Dzięczyna to jest powiatówka. W związku z tym do starostwa by pan musiał tutaj się zgłosić.
To muszę połowę tu, połowę tu.
Połowę tu, a połowę tu. Pytanie jeszcze oczywiście, czy panu zostanie to jakoś uznane. Natomiast dobrze, koleżankę Aldonę Brycką-Jaskierską, naszą wspaniałą reporterkę na teren gostyński zapytamy, znaczy poprosimy, żeby zapytała, jakie są szanse na remont obu tych dróg, Sarbinowo-Karzec i Dzięczyna. Dzięczyna, Poniec, myślę, że tam jakieś szanse są, bo powoli tę drogę robią.
Tak.
Tam robili w Dzięczynie ostatnio, prawda?
No robili dzięczynie i tyle czasu bawili się, że nawet te 2 kilometrów dalej nie mogli zrobić.
No <laughs> to tak się nie da, to tak się nie da, że proszę pana jeszcze 2 kilometry.
No nie wiem.
To jest inwestycja na projekt i tak dalej, na przetarg, na pieniądze gminne. Ale dobrze, będziemy pytać o szansę na remont tej drogi z Dzięczyny do Ponieca. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i kochani, no jeżdżę.
O, dziękuję.
Jak gdyby tak się dało te 2 kilometry, no.
Znaczy, ja mówię, no jeżdżę z Ponieca na Dzięczynę, bo jak do mamy jadę tam do Krobi odwiedzić, to jeżdżę. No, nie urywa czegoś w ciele, natomiast jak się człowiek niezbyt szybko jedzie, to zawieszenia też nie urywa. Dobrze, i kolejny telefon. Długopis mi się właśnie wypisał. Masz długopis, Aneta, to mi pożycz.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Radio Elka.
Tak jest, słuchamy.
Proszę pana, nie wiem, czy ktoś zgłaszał już, bo nie słyszałam. Latarnie na ulicy Batorego, tu na Zatorzu nie świecą już chyba od tygodnia.
Batorego latarnię
I tu część ulicy Świętego Franciszka z Asyżu.
Świętego Franciszka. Znaczy mieliśmy dzisiaj Dębińskiego.
I proszę pana, przy okazji
Okej, dobrze? Też latarnię, dobrze.
jeszcze przy okazji chciałam zgłosić, że latarnia na wysokości domu numeru 10, ona raz świeci, raz nie świeci, to już od miesięcy tak trwa, że może przy okazji by zajrzeli do tej latarni.
No. Mhm. Dom numer 10, ale przy jakiej ulicy jeszcze?
Świętego Franciszka z Asyżu.
Świętego Franciszka 10.
Tak, tak, na wysokości tego domu.
Dobrze.
8, 10.
I rozumiem, że to nie jest kwestia, że świeci w nocy, a w dzień nie świeci, tylko
Nie, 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 ona wieczorem tylko gaśnie.
w cyklu sekundowym.
Zaświeci się, gaśnie i to już tak trwa od miesięcy.
Dobra.
To nie, że to jest ostatnio tam miesiąc.
Okej. I ma pani dyskotekę po prostu w domu.
Tak, tak właśnie. Wolałabym, żeby świeciła cały czas.
No bo ile można szaleć na dyskotece, to tylko Eryk ma tyle siły, że on potrafi 48 godzin bez przerwy.
Oczywiście. <laughs> Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. I proszę państwa, zostało nam tak naprawdę pół minuty, więc wstrzelenie się szybkie telefoniczne. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tu dzwonię z Jarocina, czy pan się dowiedział o tym ulicy Piaskową? Tu też jest tragedia na mronie. Dziura przy dziurze.
Piaskowa, Jarocin.
Piaskowa.
W Jarocinie.
Tak.
Dobra, zanotowałem. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie wszystkich Państwa.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Życząc Państwu fantastycznego dnia. Czekamy na zniesienie reszty obostrzeń covidowych. Oby tak się stało jak najszybciej. Jutro 9:15, a o 11:15 Radni Leszna, bo mamy sesję jutro i sobie o tej sesji pogadamy.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.